Oby, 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 oby. Oby, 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 oby.
No, godzina 9. Pora się wynosić z tego hotelu. Spróbuję dzisiaj dotrzeć na wyspę Koh Rong. Czy to się uda? Nie wiem, ale się pakuję, jakby się miało udać. Czyli tak, 100 zł zapłaciłem za siebie i 5 jeszcze będzie kosztował ten rowerek. Tutaj taki motosklep z ubraniami. Korzystając z mojej dotychczasowej logiki, powinienem pójść tam, gdzie dużo ludzi jest. To znaczy, że dobre. No wygląda i smakuje jak płatki ziemniaczane. Coś tu pewnie są jakieś inne warzywka jeszcze. Widzę marchewkę, chyba por. No ale dobre. I jeszcze mega luzik, arbuzik. A mój rower już na łódce, a ja jeszcze nie. No i się udało dopłynąć nawet z rowerkiem. Super. Chyba skończę na jakimś hostelu, ale jak na hostelu to na jedną noc tylko. No to właśnie byłem tutaj, pytałem o nocleg, bo w Bookingu mieli za 30 dolarów, przeceniony z 90. No ale na żywca tego nie mają, więc dobrze, że nie zabukowałem, bo bym tylko problemy miał. Może. Dobra. Teraz spróbuję się dostać do hostelu, który zabukowałem. Nie wiem, jakoś nie przekonuje mnie ta wyspa na razie. Jeszcze zrobię jakąś pętlę po niej. Ale tak to, no plaża, jak to plaża. Ładna. Ale żeby to było jakieś takie konieczne do zobaczenia, to nie. Zameldowałem się w hostelu. Nawet nie tak źle. Teraz jadę na inną plażę zobaczyć zachód słońca. No, przynajmniej spróbuję, zobaczę. Bo to jest 10 km po takich wyspiarskich drogach. Nie wiadomo, co to będzie znaczyło. No fajne niebo. Ale patrzcie, jak jest fajnie teraz.
Zamówiłem coś tu na plaży. Dzisiejszy dzień rozpocząłem od moczenia się w wodzie, bo pływaniem to tego nazwać nie można było w takiej płyciźnie, która się ciągnie tam w nieskończoność. No ale co zrobić? Fajnie jest. Chyba zgubiłem okularki, ale trudno, kupi się następne. Czekam na plaży na stateczek. Orzeł wylądował. O. Cześć, panie małpka, przez. Nieźle z tymi małpkami, tyle ich tutaj jest. Za 5000 tutejszych. Trochę zapiekankowe. Właśnie byłem świadkiem małego wypadku.
Motocyklisty ze sklepem mobilnym. No ale chyba nic poważnego się nie stało. To już rozkminiłem, że tutaj są te paluszki krabowe i sosiwo takie bardziej majonezowate. Tak bym to określił. Trochę problem Kambodży właśnie te śmieci. Zgarnąłem przy drodze za 60 zł, 60 rieli. Jak dla mnie jest git. Przyglądałem się trochę temu pokojowi i tak sprzątane to tutaj za bardzo nie jest. No ale pościel jest świeża. I to najważniejsze. Dobra. W takiej restauracji byłem, zjadłem za 3 dolary makaron z zupki chińskiej, ale oprócz niego było mięso i w ogóle warzywka i Coca-Cola. Jestem gotowy. 8:30. Mogło być wcześniej, ale żyję. Dobra, albo jadę do Kampotu, albo pod Kampot takie górki. Jeszcze nie ustaliłem. Tam trzeba będzie 1000 metrów podjechać pod górę, ale jest, no nie jest aż taki agresywny podjazd. Jadę równoległą drogą do głównej. Jest spoko. Trzeba było tu wcześniej zjechać. Hello. Dobra, tam było widać paliwo w sprzedaży.
No nie zrobiłem mebelki. Tutaj się drogi rozdzielają. Trójka i czwórka. Trójka na Kampot, na Kâmpôt, czwórka na Phnom Penh. Niezła droga narodowa. Droga numer 3 w kraju. No cóż, póki co ta droga tak wygląda. I nie widzę, żeby tu się nagle asfalt gdzieś zaczynał. Asfaltu. Ciekawe, czy to tylko na most. Czy za mostem już się zacznie droga normalna. To nie nawierzchnia jest najgorszym problemem tej drogi, tylko właśnie te ciągłe górki, dołki, wielkie kamienie raz na jakiś czas. Powrót na ulicę, a właściwie na drogę. Hello! Hello. No widać, jak są jakieś mamy tak atrakcję turystyczną tutaj. Ale przynajmniej miło. Hello! Od razu dwa razy szybciej jadę. Na obiadku. W sumie za 13 tysięcy, czyli 13 zł. No to sporo jak na Kambodżę. Ale był ogromny i go nie zjadłem. Nie dojadłem. No jakoś to, co zjadłem, nie posłużyło mi. 60 km przejechałem dzisiaj, ale dużo więcej nie przejadę, bo ten obiad, co zjadłem, to go zwróciłem. Nie. Dobra, zabukowałem właśnie hotel. Hotel Domek. To by powinno być tutaj nocleg. Oko Saurona. No, gdyby jeszcze było trochę wyżej to słońce, to byłoby prawdziwe oko Saurona.
Dzisiejsza kolacja to mango smoothie, czyli mango w płynie. 5000 tutejszych, czyli 5 zł.